No dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, moje dwa słynne wałki. Dzisiaj właśnie oglądałam taką storkę, że są jeszcze takie na przykład wałki termiczne, takie, które mają w środku wypełnienie chyba metalowe albo jakieś ceramiczne. Tak, są wałki ceramiczne i one się, słuchajcie, nagrzewają. Możecie włożyć nawet do środka jakby tą część długą suszarki albo na przykład ten wałek ze stylera i nagrzać te wałki i na przykład tak zostawić włosy. Ja w ogóle jeszcze jedną rzecz muszę sobie kupić, taki czepek, żeby mi się, słuchajcie, te włosy tak nie ocierały. Mimo że mam jedwabną poduszkę, to powiem Wam, że ten czepek podobno daje naprawdę dużo. Więc słuchajcie, trochę się wkręcam w to stylizowanie włosów, zwłaszcza że słuchajcie, mam długie, one mają potencjał, więc czemu by nie trochę pokombinować? Ja takim leniem byłam, słuchajcie, całe życie, bo wydawało mi się, że nie umiałam, a po prostu nie było Instagrama. <laughs> Nie było Instagrama, było mało takich tutoriali na YouTubie i było mniej tych rzeczy. A teraz, słuchajcie, to jest takie proste. Wałki, słuchajcie, na Sheinie za, nie wiem, 15 zł. Więc ja teraz co mycie stosuję piankę do włosów i powiem Wam, że to jest taki game changer, jeżeli chodzi o puszystość, jakość tych włosów. Mam tą z Welli, którą Wam polecałam, wiem, że pokupowałyście. Jest naprawdę super. Ta do włosów kręconych chyba czwóreczka. Spoko, jest naprawdę spoko. Więc zaczynamy, dziewczyny, dzień. Ja się szykuję na pilates. Ostatnio kolega mówi, ty to masz dobrze. Taka Lewandowska jesteś. Ja mówię, Lewandowska, no na pewno. Ale uwielbiam, słuchajcie, pilates na maszynach. Jezu, to jest taki ciekawy, nawet nie wiem, czy to sport, zajęcie. Bardzo relaksujące, bo jeszcze nam Agnieszka często włącza muzyczkę jakąś relaksującą. Mamy swoją grupę, piękne studio. No i oczywiście dla nas chyba najważniejsza rzecz, później idziemy sobie na herbatkę. Także super sprawa, ja w ogóle kocham, kocham pilates i naprawdę 2 lata regularnie chodzę. Także zaraz pewnie Ksawer się obudzi, zapalamy choinkę, a ja już naszykowałam sobie kawę, herbatę i kapsułki z celu. I to jest, słuchajcie, dzisiaj moja porcja picia. Jeszcze dzisiaj też Dorotka do mnie wpada, wypijemy sobie matchę. Także tak dzisiaj towarzysko i zabieram Was ze sobą.
Mała rewolucja się u mnie zadziała. Kiedyś koleżanka jak do mnie przyszła, to mówi, że nie wiedziała, co jest mydłem do rąk, bo miałam tyle tutaj kosmetyków, ale wszystko posegregowałam. Za chwilkę sobie zrobię płatki pod oczy, maskę w płachcie. Ja zawsze tak rano funkcjonuje szczotkowanie, nakładam maskę w międzyczasie i tutaj też, słuchajcie, posegregowałam na balsamy, jakieś produkty do włosów, olejki do ciała i tutaj mam takie fajne pudełko z Moody, gdzie mam wszystkie produkty do pielęgnacji, jakieś EMS-y, masażery, całą pielęgnację. Tutaj mam panel, no i oczywiście styler Wałki, jakieś urządzenia Beautifly i naprawdę gotowe. I mam święty spokój i wszystko posegregowane.
Słuchajcie, ja jak zwykle jestem w niedoczasie, ale pokażę Wam, co się dzisiaj ubrałam. To jest w ogóle przepiękny set od Pakuten. Ja go nazywam na pilates. No i generalnie idę na pilates, więc wszystko pasuje. Ja sobie tylko zdejmuję górę. Pod spodem mam ten z Ocean Apart top. Do tego dubajską czekoladę. Widzę, że mi się nie złapała na zapięcie. Już Wam pokazuję, bo ja sobie robię ją dosyć wysoko. To jest dubajska czekolada od Kuleczki i też od niej przepiękne kolczyki. No i oczywiście bransoletki moje ulubione. Słuchajcie, ja mam tutaj taką spineczkę. Po pierwsze, tutaj mam też wsuwki na tych wałkach, bo ja sobie wtedy jakby te końcówki łapę, żeby mi gdzieś tam nie latały. Więc o sobie wysuwam. Zobaczcie. Tutaj też mam spineczkę. Tu spineczkę odpinam. Nie wiem, czy słuchajcie, to widać. Tutaj macie taką klamerkę. Zobaczcie, jaki piękny skręt. Super to wygląda. I co? I odpinam drugi. Proszę bardzo. Wywijam. I słuchajcie, rozdzielam, bo tutaj mam o dwa. I teraz tak, utrwalam takim sprayem z Kevina Murphy, to jest Bedroom. On w ogóle, słuchajcie, przepięknie pachnie. Też zwiększa objętość. Fajna sprawa. No i słuchajcie, w zasadzie to włosy gotowe. Ja sobie ich tak za dużo to nie rozczesuję, wiecie? Żeby one miały ten taki fajny, naturalny skręt. Tylko tutaj sobie rozczeszę górę. O. Nie przeczesuję ich nawet, tylko taki właśnie skręcik sobie trzymam. O, proszę. Słuchajcie, mega proste jest kręcenie na te wałki, naprawdę. Po prostu <laughs> zawijacie sobie wieczorem. Macie też taki fajny tutorial u mnie na Instagramie, metoda na jakby dwie metody na loki. Loki na dwa sposoby. O, może tak. No i słuchajcie, tutaj sobie trzymam. Sprayuję sobie grzywkę na górze też. Tutaj w ogóle powinno się taką, o, widzicie, klamerkę. Ja mam taką spinkę. Powinno się tak zrobić. O, właśnie coś w ten deseń. Wysprejować i tak chwilkę przytrzymać i wtedy macie naprawdę taką fajną grzywkę. No zobaczcie, rewelacja to wygląda. Także dziewczyny, Instagram nie kłamie. Są sposoby na to, żeby te loki mieć.
I gotowe. Co sądzicie? Ale to super wygląda. Wow. Słuchajcie, właśnie zajechałam do Aldi. Tutaj mają naprawdę fajne słodycze. I ja wiem, że zwykle pokazuję Wam taki wzorowy lifestyle, ale okres świąteczny rządzi się totalnie innymi prawami. No sorry. I szykujemy Ksaweremu paczkę na Mikołaja. My w ogóle, i też będzie vlog pewnie w niedzielę, o ile zdążę go zmontować. Chciałabym, żeby to się ukazało w niedzielę, bo będą Mikołajki. Więc jedziemy do Torunia i w sobotę chcę, żeby zanim wstanie, znaczy no w sumie to jak wstanie, to żeby miał ten prezent na Mikołaja pod choinką i po prostu stanęliśmy na rzęsach, bo Ksawery chce Sprigatito, o ile Wam cokolwiek mówi. To jest Pokémon, który ma 3 fazy ewolucji. No i ta faza, która jest taka najbardziej popularna i kosztuje 50 zł, no to nie ta. Ale już ta, która kosztuje 100, to jest ta konkretna. Także słuchajcie, stajemy na rzęsach, żeby Ksaweremu po prostu szybko zrobić ten prezent, bo wiadomo, czas goni. Moja babcia jeszcze się też dorzuciła, że chce kupić mu prezent na Mikołaja. Moi rodzice przyjeżdżają w niedzielę, jak wracamy z Torunia, to oni przyjeżdżają o 17:00. Więc wpadam do Aldi, do jedynego sensownego miejsca, gdzie naprawdę są super niemieckie słodycze. Ale ja nie o tym, bo ja kupiłam, słuchajcie sobie, chrupki, a że zbliża mi się okres, który dostanę w piątek. To to jest jedyna słuszna rzecz, którą się w Aldi kupuje. Cała paczka ma, już Wam mówię, 200 kalorii. Rozumiecie? Ta paczka ma 200 kalorii, więc kupiłam o smaku papryki. One są z soczewicy i zielonej cebulki. Kupiłam też Ksawciowi te karty. Karty, słuchajcie, dzieciaki uwielbiają te karty, ale ostatnio mnie pytał, jak smakuje marcepan. To mu kupiłam takie kartofelki marcepanowe. Sama zresztą bym bardzo chciała je zjeść, więc oczywiście ta paczka jest też trochę dla mnie. I kupiłam coś totalnie, totalnie w ogóle na nielegalu, ale ja lata nie piłam cappuccino. Takie, wiecie, chamskie saszetki, a że była pomarańcza z czekoladą i karmelizowana gruszka. To mówię, no dobra, trudno. Zamykam oczy i kupuję. A co ja mu jeszcze takiego fajnego kupiłam? A, słuchajcie, jest taka fajna edycja, jakbyście szukały. To jest taka fajna edycja Kinder Niespodzianki. Zobaczcie, no jedyny taki reniferek został malutki. No jak ja mogłam go nie wziąć? Także, a i dostałam od Oliwii dzisiaj prezent na święta. Słuchajcie, ona ma taką cudowną kwiaciarnię, która robi takie rzeczy. Dosłownie prawie naprzeciwko. I mówi: Madzia, ty mówiłaś, że ostatnio nie masz ozdób świątecznych w domu oprócz choinki, to ja ci coś sprawię. No i słuchajcie, dostałam na prezent, także dziękuję. Słuchajcie, uciekam do domu zjeść śniadanie, bo naprawdę po pierwsze się posikam, a po drugie jestem mega głodna, jak to ja. I zaczynamy dzień. Słuchajcie, Aga nas przetyrała jak zwykle na pilatesie, więc To jest idealny moment, żeby odpalić dzień. Muszę też powystawiać różne faktury, co uwielbiam robić. I zawsze ja, słuchajcie, jestem w ogóle taką osobą, która najpierw wszystko zrobi, a na szarym końcu w ogóle są pieniądze. To jest w ogóle hit, to jest najgorsza cecha, jaką można mieć. Ale ja zawsze wolę zrobić wszystko coś dobrze, a dopiero później czuć tą satysfakcję z rozliczeń. Ale wiecie, no zwykle to działa w odwrotną stronę. Ludzie chcą najpierw pieniądze, a dopiero później cokolwiek robią i to jeszcze, wiecie, z łachą. Ja nie. Ja w ogóle jestem taka bardzo sumienna. W ogóle kiedyś ktoś o mnie powiedział, jedna z moich byłych szefowych, że ja to jestem po prostu bardziej zorganizowana od niej, a ona prowadzi biznes od x lat, a ja mam wszystko tak, słuchajcie, poukładane. No coś w tym jest, bo ja naprawdę wszystko pamiętam, wszystko jakby dopinam zawsze na ostatni szczegół. Dlatego też nawet taka, wiecie, zwykła paczka dla dziecka, taka, którą ja już sobie wymyśliłam to, że on to znajduje pod choinką i to będzie najlepsza paczka ever. U mnie musi być dopięta na ostatni guzik, także zaczynamy.
Że coraz po prostu ciemniej się robi. Ja już o 15 to po prostu mam wrażenie, że mamy noc. Natan też wstaje rano, mówi, że po prostu nie widzi różnicy między 6, 7, a w zasadzie 8, więc no już naprawdę mamy, słuchajcie, zimę pełną parą. My już się szykujemy do wyjazdu do Torunia, oczywiście Mikołajki, więc dzisiaj nam przyszły ostatnie prezenty. Ja, słuchajcie, teraz usiadłam na Noblu i zamawiam, bo ja stwierdziłam, że po prostu zamówię komuś zdrowie. Tak jak często mówię Wam o voucherach na masaże, że to jest właśnie kupienie komuś czasu, to tak Noble stworzyło bardzo fajne zestawy. Przejrzyjcie sobie stronę, bo naprawdę serio, ja uważam, że tam macie naprawdę świetne w ogóle zestawienie. Fajne są też zestawy dla babci, dla taty, dla dziadka. Tutaj macie naprawdę full opcje. Wiadomo, że możecie sobie to miksować i po prostu zamówić taniej o wiele te produkty, a połączyć sobie na swoje własne życzenie. Ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę trafnie to zrobili, bo na przykład dla taty jest kolagen z glukozaminą i witamina D3. No ja zamawiam, słuchajcie, zawsze witaminę D3 na Noblu. U mnie to jest taki, słuchajcie, klasyk. Witamina C, witamina D3 i inozytol. I na przykład bardzo fajny zestaw macie kolagenów, bo macie aż 3 kolageny z witaminą C, z biotyną i z glukozaminą. I macie dodatkowo shaker, ale ja Wam pokażę, bo sobie naszykowałam wodę. Jak te kolageny się łatwo rozpuszczają, nawet nie potrzebujecie tego miksera, co w przypadku, jak Wam kiedyś pokazywałam kolagen na przykład Supersonic, to on się troszeczkę, słuchajcie, tak jakby mam wrażenie, że tak zlepia i te grudki się trudno rozpuszczają, a tutaj macie, słuchajcie, bardzo klarowną konsystencję. Czuć delikatnie witaminę C, taką cytrynkę dosłownie i nawet jak sobie zmieszacie z wodą, ja tutaj mam akurat białą herbatę, ale nie musicie. To naprawdę nie czuć rybą, jest taki bardzo klarowny, dobrze się rozpuszcza, dobrze się go pije, jest taki po prostu jakbyście piły wodę z, nie wiem, z cytryną po prostu, więc jest bardzo dobry w smaku i chyba każdy, bo ja pijam wszystkie, i ten podstawowy, ten z biotyną, ten z glukozaminą, jeszcze kiedyś w ogóle był inny,
To one mają naprawdę bardzo dużo kolagenu w składzie. No i standardowo, dziewczyny, ja już się przygotowałam na Toruń. Zobaczcie, moja wyprawka. Mimo że jedziemy na 2 dni, to ja, słuchajcie, zawsze tą suplementację zabieram. Mnie jest po prostu szkoda przerwać tą rutynę, więc Ksawciowi wzięłam żelki z witaminą D. Oczywiście na noc, bo jak wiecie, witamina D fajnie pobudza do produkcji serotoniny, organizm się też już wycisza i witamina D3 pozwala się zregenerować, więc ja zawsze zabieram te kapsułki, o takie małe kapsułeczki, a więc też sobie domawiam zawsze witaminę D, bo ja jej troszeczkę więcej biorę. I Ksawciowi żelki plus jego witaminki, ale to już mam, słuchajcie, tutaj naprawdę zrobiony ostatnio zapas, ale uczulam Was, że a propos, słuchajcie, włosów, to macie naprawdę super cenę na tą moją biotynę. To jest po prostu dla mnie game changer. Tutaj macie biotynę, macie miedź, która chroni Wasz pigment włosów. Macie oczywiście niacynę i cynk i słuchajcie, one są odpowiedzialne też za ukrwienie skóry głowy, więc świetnie tutaj macie też taki przepływ po prostu. No i to jest, słuchajcie, coś najlepszego na świecie. Ja od kiedy zaczęłam tak naprawdę walczyć o włosy, to po pierwsze zaczęłam pić oleje, zaczęłam pić bardzo sukcesywnie kolagen i połączyłam właśnie rybi z wołowym i to było moje po prostu odkrycie. Także przestały mi się kruszyć na końcówkach włosy. One są takie ładne, lśniące, bardzo ładnie trzymają też kolor, więc ta miedź naprawdę, powiem Wam, że razem z... To krzem też jest odpowiedzialny za to, żeby nie kruszały włosy tak na końcówkach. Ja miałam ogromny z tym, słuchajcie, problem. Mimo że ja, wiecie, nie stylizowałam włosów, teraz dopiero, słuchajcie, zaczęłam, a nie mam jakby z tym problemu, że włosy są w świetnej kondycji. Także ja to, słuchajcie, zrzucam po prostu na dobrą suplementację, więc bardzo Wam polecam kolageny z Nobla. Witamina D, żeby się wyspać i słuchajcie, jeszcze jedną rzecz Wam polecę, bo ostatnio miałam problem w ogóle, żeby zasnąć. Nie wiem, czy mi się kotłowały po prostu myśli, czy miałam za dużo pracy. I ja mówię, nie, no po prostu szlag mnie trafi. I miałam jeszcze końcówkę ashwagandy. Dziewczyny, to dla mnie, słuchajcie, to po prostu jak wstałam, to mówię, Boże, ja się w końcu wyspałam. I autentycznie. Więc jeżeli macie z tym problem, jeżeli macie problem w ogóle z takim, wiecie, wewnętrznym zdenerwowaniem, bo często właśnie piszecie, że rano w pracy jesteście takie poddenerwowane, to weźcie ashwagandę rano, ale jak nie możecie zasnąć i chcecie się wyciszyć, to weźcie ją wieczorem. Rewelacja, a na Noblu macie teraz mega fajne zestawy. W ogóle świetne są, oni porobili w ogóle teraz, też ten zestaw zamówię, bo chcę przetestować. Żelki, słuchajcie, Haircare Pandy bez cukru, bo wszystkie żelki, które są na Noblu, zmieniają swój skład i po pierwsze wywalają syrop glukozowo-fruktozowy i sam cukier i macie słodzone naturalnie te produkty, więc nowe żelki to jest po prostu petarda, słuchajcie, nie ma żadnych rewolucji żołądkowych, Nic, nic, te żelki są naprawdę fantastyczne. No i taka full suplementacja, więc zajrzyjcie sobie na Nobla. Ja, słuchajcie, zrobię Wam dzisiaj fajny przepis na placki. Ksawery daje 100 na 10, więc warto poczekać, bo ten przepis jest po prostu mega. A to są takie placki, które robicie dosłownie 3 minuty, plus smażenie to jest takie 3-4 i macie naprawdę mega fajną kolację, cieplutką, a jednocześnie taką full, że się najecie i macie bardzo super, bardzo, bardzo super skład. No macie bardzo dobry skład, bo macie tam jajko, białko, błonnik i w zasadzie to wszystko. No i borówki. Więc dla mnie, jak ja mam zrobić kolację w 4 minuty, to to jest idealny przepis. Wypijam herbatkę z kalendarza adwentowego. Powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, bo po pierwsze one ładnie wyglądają i jak robicie kilka prezentów dla wielu osób, no to ten koszt naprawdę się robi duży, więc to jest taka fajna budżetowa opcja, jednocześnie możecie kupić jakąś fajną szklankę. Ja na przykład dziewczynom kupiłam takie zaparzacze, gdzie po prostu wrzucają sobie herbatkę, zalewają, zakręcają i Dorota mi właśnie pisała dzisiaj, że no mega fajny prezent, bo po pierwsze stłukła swój zaparzacz i dosłownie to było chyba 2 albo 3 dni wcześniej, zanim dostała ode mnie prezent, więc ja mówię, że telepatia, słuchajcie, działa. Więc lecimy po Ksawcia. Skoro już zrobiłam takie duże zamówienie z Noble Health, to Wam od razu pokażę placuszki, które robię. Ksawcia w ogóle uwielbia, słuchajcie, te placki, bo one właśnie mają taki fajny, delikatnie słodki smak, a co za tym idzie, jak połączycie sobie ze skyrem, albo na przykład, nie wiem, z serkiem grani, bo on jest taki fajny, gęsty, wbijecie jajko i dołożycie sobie właśnie ten, zamiast mąki, ten błonnik, bo to jest tak naprawdę błonnik, to macie takie fajne, mega syte jedzenie. I jak ja na przykład byłam na takiej, wiecie, redukcji, gdzie miałam naprawdę tak, wiecie, no jak na mnie mniej kalorii niż zwykle jem, to to było super rozwiązanie, więc też mi piszecie, że ten grudzień to Was dojedzie z tymi słodyczami, więc to może być taka fajna opcja. No i obowiązkowo dziewczyny inozytol, <laughs> bo słuchajcie, bez tego to się nie da. Także są na to sposoby. Ja już Wam mówiłam wielokrotnie, że ja nie wiem ile już, słuchajcie, biorę inozytol, ale on mi naprawdę bardzo pomaga. A to jest taki fajna taka opcja błonnika, także no słuchajcie, trzeba sobie jakoś radzić. Ja myślałam, że w ogóle grudzień to będzie taki spokojny, nic się nie będzie działo, a jednak po pierwsze za chwilę musimy, no tam do Torunia to się spokojemy na jeden dzień, więc tak szału nie ma, słuchajcie, no bo my wracamy wieczorem w niedzielę. No ale Teneryfa, spakowanie się na plecak, znowu będzie wyzwanie, ale myślę i tak sobie kombinuję, nagram Wam to, jak ja w ogóle się pakuję na ten plecak. Zobaczycie, jak ja kombinuję, to jest po prostu warte obejrzenia. Także lecę po Ksawcie, dopiję herbatkę i za chwilkę się
Dobra, dziewczyny, przepis jest mega prosty. Potrzebujecie jednego serka grani. O, ja mam na przykład taki z Delicate. Powiem Wam, że jest naprawdę super. Jest taki mega sycący, odżywczy, ma dużo białka. No, potwierdzam.
I ja dzisiaj Ksawciowi wzięłam ten detoks oczyszczający. To jest, słuchajcie, smak malinowy, ale zwróćcie uwagę na skład, bo jest po prostu genialny. Słuchajcie, tutaj macie dosłownie sam błonnik jabłkowy, porzeczkowy, aroniowy i ekstrakt z korzenia mniszka lekarskiego. Powiem Wam, że naprawdę świetnie też ułatwia i trawienie, i syci na długo. Ja takie dwie duże miarki, albo nawet, słuchajcie, trzy na takie placuszki, żeby były delikatne. Troszeczkę proszku do pieczenia. Myślę, że tutaj taka płaska łyżeczka wejdzie. I odrobinę takiego aromatu waniliowego. On jest, słuchajcie, bez cukru, także dosłownie chłopaki będą mieli dzisiaj takie fajne, ssące placuszki, ale jednocześnie słodkie, bez cukru. I możecie spokojnie to łyżką wymieszać. Dodajecie borówki. Możecie odrobinę jakiegoś oleju do środka albo bezpośrednio na patelnię. No i powiem Wam, że w zasadzie placuszki gotowe, bo dzięki temu, że dodałyście ten koktajl, to one będą takie gęste. One nie potrzebują mąki, tylko macie jajko, serek i to wszystko rozpuszczacie na patelni, albo możecie na przykład zrobić fajne gofry w gofrownicy. To też naprawdę super się sprawdza.
Słuchajcie, jednego przetestujemy, bo usmażyłam chłopakom po takie 3 duże placuszki, takie naprawdę spore. W sumie to Ksawcio ma nawet 4. I zobaczcie, jakie wyszły fajne, pulchne. Ten ser się fajnie też ciągnie. A dobra, powiem Wam, że jakbym jadła świeżą malinę z taką trochę jagodą. Fajnie sobie wrzucić borówkę. Możecie też, tak podam teraz na pomysł, wrzucić awokado. Ja generalnie mam za dużo awokado w domu, więc powiem Wam, że to będzie fajny pomysł. Mega dobre. I zrobię tak, że dodam troszeczkę serka biała czekolada, bo Ksawer bardzo lubi. To jest w ogóle jego ukochany smak. Więc na każdy placuszek wezmę taką białą czekoladę. Nie dziwię mu się. I dodam trochę pulpy z mango dla świeżości. Rewelacja. No i Natanowi takie trzy, zobaczcie, takie duże, fajne, pulchne placuszki. Też zrobię identycznie. Więc jak przyjdą, to będą mieli
Taki późny lunch. Oni pewnie, słuchajcie, jeszcze coś na kolację zjedzą. Ale mam nadzieję, że skorzystacie z moich polecajek i zrobicie, bo te placuszki są po prostu obłędne. A na Noble Health macie bardzo fajne promocje na zestawy świąteczne, więc jak szukacie właśnie dla przyjaciół, dla mamy, babci, i tak jak sobie przeliczycie, to nawet dla nas, to się naprawdę opłaca, więc koniecznie sobie zajrzyjcie. No a co? A ja uciekam ogarniać się, zmywać makijaż i trochę świątecznie spędzić czas. Buziaki.